Taping dla widzów, kurwa, nie. Jebać Zambrottę, kurwa, nie wygrał główki. Zbijam pionę armii, suki, wiedzą, jestem dla nich zbyt wulgarny. Ja odpinam floty, kiedy wchodzi narkotyk. Żartujesz sobie o Lisę, kurwa, ze mnie teraz? Na Capdevila? Fadera? Ja nie robił muzyki, pewnie pompowałbym z bólem herę. Oślepość wybacz, czułość się ważna, ból nigdy nie był. Wszędzie dookoła bólek, trochę przywykłem do tego. Paradoksalnie nie nienawidzę, lecz kocham ten rejon. Weź weź od gdy idziemy się bawić, to cię budzi we mnie demon. Nie słuchaj tych typów, bo to szelka wersja demo. Cenia nie daj nic tym frajerom. Teraz patrzę go powielom. Pan jest za ładny na wojsko, ale zbija piony armii. Suki go nie widzą stąd, no bo jest dla nich zbyt wulgarny. Co cię pożerza chory kot. Gdy wchodzi narkotyk. Pierdolona oś codziennie jedyne widoki. I od razu Frencha gramy takiego na starta. French kurwa zmarnowany, bo Chiesa piłki nie umie przyjąć z Sfel. Ale Palmer to wykańcza jeden do zera, ja pierdolę. I tak to